Badanie dronem w klatce. A oto dron.
Wizja.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy świeżo po badaniu ocenie wizualnej zdalnej z wykorzystaniem drona bezzałogowca obudowanego w klatce. Badanie wykonaliśmy dla urządzeń ciśnieniowych w jednej z elektrociepłowni w Polsce.
Panie inspektorze, czy drony są jedynie modne, czy jest to innowacyjny sposób na ułatwienie inspekcji?
Znaczy to nie tylko moda, na pewno jest to przydatne narzędzie, szczególnie w miejscach trudno dostępnych, tam gdzie trzeba wybudować kosztowne rusztowania bądź zatrudnić alpinistów. To są też wszelkie wysokościowe sprawy, czyli wielkogabarytowe urządzenia. Także dron to nie tylko moda, ale myślę przydatne narzędzie i coraz bardziej będzie stosowane w przemyśle.
Dlaczego latamy w zakładzie energetycznym takim nietypowym dronem?
Dlatego, że jest tutaj bardzo dużo urządzeń i instalacji trudno dostępnych, gdzie człowiekowi trudno byłoby się dostać we wskazane miejsce, tam gdzie istnieje jakiś element bądź obiekt pożądany, byśmy go dokładnie zbadali. Możemy właśnie tutaj wykorzystać bezzałogowiec, polecieć sobie bez problemu, eliminując ryzyko tak naprawdę utraty życia bądź zdrowia osoby, która musiałaby się tam dostać w to trudno dostępne miejsce.
Dla inspektora dozoru technicznego wydaje się to być ułatwienie. A co zyskuje na tym przedsiębiorca?
Przedsiębiorca przede wszystkim zyskuje czas, a czas wiadomo to pieniądze, czyli nie odchodzą mu kosztowne przygotowania urządzenia do badania, budowa rusztowań, zatrudnianie alpinistów, co jest czasochłonne i też kosztuje odpowiednio. Także tutaj korzyść dla przedsiębiorcy jest również, myślę, że tu można powiedzieć śmiało, że korzyść jest obopólna, zarówno dla urzędu, jak i dla przedsiębiorcy.
Czy taki dron wykonuje całe badanie za inspektora?
No nie, nie powiedziałbym. Całe badanie nie, no pozostaje jeszcze interpretacja wyników, czego dron póki co nie jest w stanie przeprowadzić, to inspektor czy też osoba, która bada dane urządzenie, decyduje, na ile się zatrzymać, na ile przybliżyć dany obiekt, czy zastanowić się, czy też podzielić się wiadomością, zinterpretować wyniki w szerszym gronie. Tego drony nie są w stanie póki co zrobić.
W przypadku tego drona innowacja wydaje się być czymś więcej niż tylko modnym słowem.
No, myślę, że tak. W przypadku tego drona rzeczywiście jest to jedyny taki dron w Polsce, obudowany w klatce, bezkolizyjny, dedykowany właśnie do badań przestrzeni zamkniętych.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.